Siemanko wszystkim, z tej strony DanMan, a, a ze mną jest Kostek.
Siemanko.
I gramy w Ace of Spades.
No, u mnie to jest już drugi odcinek. Ła, szał. Nie ma z nami żaby, ponieważ nie wiemy czemu wolimy sami ten odcinek. Nie wiem, jesteśmy na jakimś serwerze. Ja jak zwykle mam snajperę.
Nie wiadomo jakim.
<clears throat> Snajpera jest najlepsza.
Ja idę po schodkach.
A ktoś się na chatę dobija. Granat!
Boom headshot.
Yeah! Kostek killet.
Boom headshot. I ja dostałem boom headshota.
Use your force.
Nie.
Ej, dobra, chłam. Gdzie ty jesteś, powiedz mi, bo ja się zgubiłem.
Ja dedłem. Jak dednę, wezmę sobie shotguna. Jeszcze shotgunem nie grałem.
O, gościu z naszą, y, znaczy z ich walizką. Chyba nawet nie wie, że ją ma. Ja idę level up.
Boom headshot.
Szlak! Wiedziałem, że on tam jest.
Boom headshot. No deadaj.
Ilu zabiłem? Ilu zabiłem? No ja się pytam. Trzech, dobra. To tu jednego jestem lepszy. Ej, to dookoła nas to lawa czy woda?
Chyba woda.
Czerwona? Ej, to znowu heada dostałem, ej.
No czerwona woda.
<clears throat> Na pewno woda? Sprawdzę.
Sprawdź.
Woda. Ktoś nieźle sikał albo cokolwiek robił do tej wody.
Ej! Ja nie mogę, wyszedłem z, z ten.
No szlak! Z czego?
Z gry.
I co, do kitu, tak?
Nie, nie wyszedłem z gry. No, na jako obserwator wlazłem.
Brawo.
Dobra, wziąłem shotguna.
Po co shotguna? Kurde, już myślałem, że ja. No dajcie mi kogoś zabić. Dobra, wiem co zrobić. Szybko przeładować. Chyba dłużej przeładowywuję w wodzie niż na lądzie, ale nie jestem pewien.
Ja nie mogę. To, to jest woda w końcu?
Aha. Ej, co jest? Mam walizkę? Ej, jak mi się wyświetla taka walizka po lewej stronie, to mam walizkę?
Yy, no.
O kurde, skąd ja mam tą walizkę?
A, zdobędę punkt, nawet nie wiem jak ja zdobyłem tą walizkę, ale chłam se. Jestem bossem.
Kurde.
Aha, ej, bo walizki się chyba na środku mapy respią. Tutaj. Ej, i co? Jest, dostarczyłem, o kurde.
No na środku jest.
Jaki ze mnie boss.
A shotgunem... Nie powiem, co chciałem powiedzieć.
Ej, dobra.
Dobra, zmieniam broń na maszynówę.
Brać na shotguna.
No. Na bliski dystans, kurde, załatwiłem typa z jednym strzałem.
Nie no, shotgun jest najgorszy. Chyba właśnie na bliski dystans, a tak to jest w ogóle nieprzydatne. Rozwalić barykadę. Lubię śpiewać, lubię tańczyć, lubię pociągi. Wrę. Pociągi rządzą.
Yeah, Minecraft, kilo. <laughs>
Jest.
Żelazny kilof mam, jest.
Lub.
pięćdziesiąt klocków.
Lubię.
Dowolnego koloru. <laughs>
Lubię Minecrafta. O kurde, jestem w ich bazie, nawet się nie skapnąłem.
Boom headshot. Boom headshot.
Łombo combo. Aha, ej, kogoś granatem zabiłem.
A ja wyrzuciłem granat, y, ten... Y, no trzymałem granat, żeby już rzucić, dostałem headshota i rzucił tym granatem.
Łoż ty w dupę, gdzie ja wlazłem?
Kolejnego headshota.
Co to jest?
Pływam w czerwonej wodzie.
Rządzisz.
No głupi.
Dostał w dupę i dedu, a?
I dedłem. Dobra, snajperka. I kill off.
Kilo. Tak, gramy na tekstur packu, jakby ktoś nie wiedział. Elite Gun Pack, z tego co pamiętam.
Miotają.
O, w dupę!
Miotają. Kurde, Dead Eye, Minecraft. <laughs> Dobra. Y, zabiłeś kogoś z kilofa?
No nie. Nie. Nie.
Kiedy?
Nie. Kurde. Jeszcze nie. A w sumie mogłem. No nie. Jest, jestem Mojżeszem. Pływam na wodzie. Znaczy, nie żyję na wodzie.
Yeah. Ale zaraz pocisnę kilofem typa.
O kurde. Przepraszam, myszkę walnąłem. Bardzo fajna mapa. Fajnie, że się te, te walizki na środku mapy tak respią.
Zabiłem kill-offem typa, jest. <laughs>
Rządzisz.
Danman killed jakiś tam y, spadę. Normalnie to powinna być łopata, ale z tym teksturpakiem to kill off.
Ale będzie multi-kill. Jeb.
One shot, one kill, double kill, triple kill, multi kill.
Jaka masakra.
No dostał trzy headshoty i jeszcze żyje. Cheater jakiś.
Człeniu, ja tu wlazłem w ich bazę i w ogóle nie wiadomo, co się dzieje. Ci, co to jest? Wytyfy. Kto mnie zabił? A tu Kostek, a? O kurde.
Ma.
O w dupę.
Kurde.
Mam dziesięć życia. Ale masakra, co tu się dzieje?
Szlak. Szlag. Ban śmiedanga. Widzę, że najwięcej typów tutaj ma maszynówki.
Tak? Maszynówki? Nie no.
No, najwięcej typów tu ma maszynówy.
Snajpera jest najlepsza. Nawet jest dobra na bliski dystans, bo jeden strzał i gościu już nie ma szans. Ilu zabiłem? dwudziestu ośmiu, o kurde, a jestem koksem.
Dziesięć mniej. Bo przecież raz doniosłeś tom, a to daje dziesięć.
Szlak.
Gdzie?
Jak mnie zaszedł? Kostek... Ej, Kostek Killet Danman?
Ej, ej, czemu ja jestem w niebieskich? Teraz się skapnąłem.
Poznałem.
<laughs> Tyle czasu już tu siedzę.
O kurde. Dobra, dwadzieścia dziewięć punktów powiem.
Jak wyszedłem na widownię, to już nie mogłem wejść z powrotem.
O, ej no. Weź, jaki cheater. Strzeliłem w niego i gówno. On, zmieniłeś broń. Czyżby na, czyżby na snajperę?
No. Skąd wiedziałeś?
Bo byłeś e, maszynową, tak? I było do kitu.
No szlak!
<laughs> Zabiłem cię.
Kostek lamus.
E, Danman frajer.
Kostek ścieracz.
Jakżeś mnie nazwał?
Nieważne.
Będę miał na nagraniu dowód, że jesteś lamusem.
A ty jesteś większym lamusem. Będę miał dowód.
Szlak! Już go nie ma, no.
A, a ja kopię kilofem tak, jakbym kopał łopatą. Drugi guzik se przytrzymaj, jak masz kilof. Nie, nie naparza, tak? Tylko tym jednym takim pociągnięciem rozwala klocek.
Aha. Pociągnij.
What?
O kurde.
Nie, koniec zabawy.
trzydzieści cztery.
Teraz ciśniemy do przodu.
W razie co to moja muzyczka w intro to bez Bit Ewa.
Cium, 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 cium.
<clears throat> Bez Bit Ewa. Jaki... Jezu, nawet nie wiem kto gdzie stał, Jezu. Różowy. Różowy lamus. Zieloni są najlepsi, zawsze do zielonych wbijajcie.
Też chciałem.
No jakim cudem ktoś mnie tutaj w ogóle zabija, no? Tak być nie może. Rum, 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 rum. Ja tu będę snajper.
Idę sobie po trochę.
Znowu mam bana, no ja nie mogę.
A nie mogę.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Bo ja wychodzę.
Idę gdzie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Szlak.
Oh no, reload.
Leży na wodzie.
Szlak no! Kurde, ciągle mnie ktoś zabija. Ilu? Ja zabiłem trzydziestu sześciu.
Ja, a ja, a ja, a ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
F T. Ej, F T. F T W.
Ja siedemnastu.
G.
Nie, ja jedenastu.
Rządzisz. Trzynastu.
Mi się wyświetla, że jedenastu.
Nareszcie. A to byłeś ty, e?
Nie tak być nie może.
Może.
Już idę cię zabić. Zabiję cię tak, że nie przeżyjesz pięciu sekund.
<laughs> Zabiję cię tak, że nie przeżyjesz.
Szlak, no głupi granat. Wyrzucony przez kostka lamusa.
<laughs> Znowu ja.
No jak naparzasz tymi granatami, kurde, ten, trzy granaty rzuciłeś.
Aha. Nie, dwa. Jest, wygraliśmy, wygraliśmy. Dobra, jeszcze chwilka i niedługo będziemy kończyć. Jest, headshot. Boom, headshot. Lubię sadzić headshot.
Nie.
Oh no, reload.
Nie ma. Nie dla psa kiełbasa.
Kurde. Ktoś mnie zabił. A? Dowód na to, że można mnie zabić. czterdzieści cztery punkty.
No szlak!
A, to ty wyskoczyłeś. Trzy czy cztery osoby do ciebie strzeliły.
Już wiem, gdzie kto siedzi i już ma deda.
No nie no! Jakiś szowel siedzi u was w wodzie i wszystkich zabija. Tak, no tak być nie może, no. Ciągle czterdzieści cztery, nie.
No what the? Ja nie mogę. Mrówki jakieś się roi wszędzie.
Ja. Minutnik już mi wymierzył piętnaście minut, więc będziemy kończyć. Boom headshot! No nie. <clears throat>
Jeszcze raz dednę i kurde to będzie już koniec.
No dobra, ja też. Nie no. No zaś. czterdzieści sześć, no dobra.
<laughs> Ktoś mnie w powietrzu zdjął.
Chyba właśnie cię widziałem. Dobra, jeszcze ja dednę. I zaraz skończymy.
Boom headshot. O w dupę.
Nie!
Co?
Dedam ciągle. Coś mi nie idzie na tej mapie.
Oj, dedłem.
Z shotgunem lecę.
Dobra. Ja idę do nie, zielonego ekranu. Tak. No i koniec odcinka. U mnie drugiego, u Dana chyba też drugiego.
No też drugiego.
No. No jak fajnie, dobra. No to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę. Nara.
Nara.